Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake?
Słuchajcie, okres świąteczny, dlatego wzięliśmy na warsztat dziś pierogi z kapustą i grzybami, charakterystyczne danie, jeśli chodzi o potrawy wigilijne. No i co?
No i co warto wspomnieć, przygotowanie tego, no, jest na twoim, że tak powiem, poziomie kulinarnym.
Będziemy testować. No, jeśli chodzi o kulinaria, to ja jestem w czołówce, tylko ja pochłaniam, czyli ja jestem tą drugą stroną. Trzeba mieć garnki, dobrze mieć w domu gaz, jeżeli ktoś nie ma gazu, to butle.
Przygotować. Ognisko.
Do garnka wlewamy wodę, wodę zagotowujemy.
Z kranu woda.
Może być z kranu, <laughs> wiesz.
Z rzeki.
No i co? No i pierogi. Mamy dzisiaj pierogi, mamy trzy dyskonty. Mamy pierogi z Netto, mamy pierogi z Lidla i mamy pierożki <laughs> z Biedronki. No i będziemy...
A wszystko będziemy zapijać barszczykiem krakusem.
My jesteśmy otyli, że będziemy tutaj uwłaszczać się na was, jak oglądacie, to spokojnie.
Tłuszcz! Nie będzie tłuszczu.
O, jak ładnie wpadł.
Ojej. Tylko nie rozwalaj ich. Wrzuć jeszcze jednego, bo tam jednego żeś rozwalił i on się wgotował.
Kolejne dwa.
Ręką to wyjmij, no przecież to cię nie ugryzie, no. Kurwa. Mówię mu, nie wrzucaj pociętych, to on wrzuca pocięte.
Ho, ho, ho!
Ho, ho, ho!
Wieczerza wigilijna już za pasem.
A będziemy teraz sobie testować, w związku z tym, że mamy mroźny grudzień, lada chwila wigilia, będziemy testować, co warto postawić na wigilijnym stole, żeby nie było po prostu przypału przed rodziną czy znajomymi.
Czyli po prostu nie umiesz gotować tak jak ja, idziesz do sklepu, kupujesz, mówisz, że to ty zrobiłeś.
Tak, czyli
Mamy przed sobą trzy talerze.
coś, co jest chyba na każdym wigilijnym stole, są to pierogi z kapustą i grzybami.
Zanim pierożki, no to stuknijmy się.
Stuknijmy się.
A czym? Zaraz wam powiemy. Barszczyk powinien mieć takie przełamanie właśnie tej słodyczy z pikanterią pieprzu. Ten ma to.
Jedyne, co łączy te pierogi, to jest to, że kupiliśmy je jednego dnia i to, że będziemy je zapijać właśnie tym barszczem, który jest chyba takim standardowym, dobrym barszczem.
Tym barszczem.
Tak.
Gotowaliśmy, na gotowaniu znamy się, ale bardziej znamy się na konsumpcji.
Pierogi te same z trzech sklepów, tak?
Tak, byliśmy w Lidlu, byliśmy w Netto i byliśmy w Biedronce.
Dla mnie te wyglądają chyba najfajniej.
Te są delikatnie pomarszczone, ja nie wiem, czy one nie najdłużej leżały na tej sklepowej półce.
Możliwe. No.
Te są takie dla fit.
Dla dzieci chyba.
Chcesz być fit, chcesz chodzić na siłownię, chcesz być piękna i zgrabna, jedz te, bo są nieduże.
Tak. One są dla dzieci chyba. Trzymają się widelca, to jest ważne.
Filigranowe. Ale w obrazku, to co powiedziałeś, te wyglądają zdecydowanie najlepiej.
Tak.
Żeby zrobić ten wzorek tutaj, trzeba to takimi paluszkami, jak panie gospodynie robią.
Mhm.
Pod względem obrazka te zdecydowanie wygrywają.
To ja spróbuję.
Dobrze. Zaczynamy od tych najmniejszych. Ja też powiem szczerze, <laughs> zacznijmy.
To ciasto nie jest fit.
Ten farsz też nie jest jakiś rewelacyjny. Zobaczmy, co jest w środku w ogóle. Czy to jest kapusta?
Ale grube ciasto.
Tak. Ta proporcja farszu do ciasta tutaj, no jest grube ciasto, no. Zjadłbym, ale żebym tak zjadł trzy talerze takich, to chyba nie.
No nie, ale są też, jest element grzybów, też tutaj widać. A kapusta?
Kapustę ugniata ta dziewica zawsze, żeby to stopami, tak.
Stopami. Rozmiar 38.
Te stopy nie muszą być 39, po prostu byłyby czyste. Mówi się, że najciemniej pod latarnią. No dobra, no to sprawdzamy. Ja może tak rozkroję.
Ale takie małe, takie bym powiedział ekskluzywne.
Sprawdzam. Ojej, przepraszam, nie mogę. Jestem bardzo zdenerwowany dzisiaj i nie mogę nabić. Uwaga! Nie no, zdecydowanie lepsze pod każdym względem.
Zdecydowanie lepsze. Jak to wygląda w środku? No w środku to...
Proporcja farszu jest odpowiednia. Nie dużo ciasta i też nie dużo farszu. No.
No właśnie, tego ciasta też nie ma za dużo, ale to dobrze.
Ale smakowo dużo lepsze niż nie smakują.
Tak to wygląda w obrazku. To są jak te, jeżeli postawicie na stole, to bardziej tam bliżej teściowej.
Te możecie stawiać na stole, a te trzecie teraz sprawdzamy, które, tak jak mówiliśmy, wyglądają najładniej w obrazku. Czujesz, że tu jest coś nie tak?
Tego nie dało się źle ugotować chyba.
Nie. Tu jest coś niedobrego w środku. <laughs> Czujesz to, co ja?
Wyglądało najlepiej,
Ale nie. Tam jest jakaś przyprawa, która... Nie wiem, czekaj, może zjem drugiego, może ja trafiłem na jakiegoś takiego niedobrego. Sprawdźmy, bo być może ktoś pomylił. Pomylił się, coś złego tu do środka. Nie wiem, w obrazku wygląda nie najgorzej. Jest kapusta, proporcja z ciastem jest ok. Ale coś tu jest nie tak, coś jest nie tak.
ale coś tu jest nie tak. Naprawdę, to jest coś nie tak. Ojej.
Powiem szczerze, pod względem smaku jeszcze gorsze niż te. Co tu jest w środku?
Na gorąco, <laughs> że tak powiem.
Co tu było?
Jestem zaskoczony.
Ja jestem totalnie zaskoczony, że w tych pierogach jest coś, co powoduje, że ja bym już w życiu ich nie zjadł.
Ostatni raz byłem tak zaskoczony, jak trener Nawałka na mundialu w Rosji robił zmiany w meczu z Japończykami.
Ale po co?
No <laughs> właśnie. Jest tutaj jakaś taka przyprawa, która sprawia, że ten zestaw numer 3...
Jest niejadalny.
Znaczy nie wiem, no...
Ja przepraszam, że ja to powiem, ale ciągnie ziemią to. Bardzo złe.
Ciasto powiedzmy sobie ok, ale ten farsz, coś tam...
Farsz. Coś tam nie gra. Odkryjmy karty, bo my tak sobie tutaj gadamy, a wy nie wiecie, co jest co. Te najmniejsze, które z początku wydawały nam się no po prostu słabe, to jest Netto.
Pokaż pudełko.
Te środkowe, które bardzo nam smakują.
I jak sobota to Lidla, do Lidla, do Lidla.
Do Lidla, do Lidla. No tak to właśnie wyszło. Aha, te są z Biedry i naprawdę ja tutaj apeluję.
Tu jest coś w środku nie tak.
Ja liczyłem, że one będą naprawdę dobre, bo one wyglądają w pudełku, w obrazku, wyglądają bardzo dobrze.
Żeby nie było, pokazujemy wam opakowanie. To są te z Netto, najmniejsze. Pod względem opakowania wszystkie są takie same, ale ładne opakowanie, bo to trzeba pochwalić.
Wszystkie są takie same. Tak, opakowanie jest solidne, ładne.
Jest element świąteczny, bo na tamtych pozostałych nie ma. A tu jest wyraźnie napisane świąteczne smakowitości.
Tak.
Tylko taki mój drobny apel, bo ja jestem czepialski, przepraszam, ja się będę czepiał.
Mhm.
Jeżeli robicie produkty na święta, olbrzymia prośba do producentów.
Mhm.
Nie może być data przydatności 21.12, bo to oznacza, <laughs> że one nie dotrwają do Wigilii.
No właśnie. No ale to taka mała.
<laughs> Przepraszam, to taki szpileczka. Powiedzmy sobie szczerze, kiedy one będą w lodówce, to czy to byłoby dużym problemem, gdyby tutaj z jedynki zrobić czwórkę i żeby dotrwały do Wigilii?
No tak. No tak.
Bo co?
Ach, już wiem, o co chodzi z tym opakowaniem, że ono jest takie ładne.
No.
Bo to jest nowe opakowanie do mikrofalówki.
Okej, no 400 gram, wszystkie opakowania mają tyle samo i wszędzie jest taka sama cena, 4,99 zł.
Mhm.
A na obiad to pomysł na każdy dzień, pierogi z kapustą i grzybami z Lidla bez wzmacniaczy smaku.
Tak. I to są te do Wigilii.
No tak, ale to widać, że ktoś jednak wie, o co w tym biznesie chodzi.
Tak. Mhm.
Jest kapusta?
Jest.
Ile procent? 27, no to praktycznie połowa.
No tak, no.
Pod względem opakowania, no nic szczególnego.
Standardowe, no.
Standardowe, no jest nazwa
Nie wstawisz tego do mikrofali po prostu.
Swojska chata z Biedronki, ulepszona receptura. To ja powiem tak, tamta poprzednia była lepsza.
Tam to chyba musiała być lepsza, bo...
Jeśli chodzi o Biedronkę, to jest ten ostatni. Co podkreślaliśmy? Najładniejsze pod względem wizualnym pierożki.
Tak, one wyglądają najlepiej.
Wyglądają najlepiej, ale smakują marnie.
Ale smakują nie, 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 nie.
Marnie, naprawdę marnie. Zobacz do kiedy. Może na odwrocie. Jest, do 25. No dobra. Cena i waga 4,99 za każde i 400 gram.
Każde.
To jest jak gdyby standard. Cena, wydaje mi się, za 400 gram 5 zł to jest dobra.
To jest taka akceptowalna.
Akceptowalna. Oczywiście musi być też zachowana ta proporcja ceny do jakości. Najlepiej to wychodzi w przypadku Lidla. Wydaje mi się, że drugie miejsce te z Netto, chociaż nie są rewelacyjne.
Tak. Znaczy, można się przyczepić, że to ciasto jest grube, ale jeżeli ktoś lubi dużo ciasta w pierogach, no to to będzie idealny wybór.
To jest tak jak z kobietami.
No tak.
Jeden woli szczuplejsze, a drugi woli mniej szczupłe.
No tak.
Tak, nienachalnie szczupłe.
Ten numer jeden, no już zdecydowanie tak.
Zdecydowanie.
No a tutaj, poza tym, że ładnie wyglądają, to nie, nie, nie.
To nic się nie zgadza.
To tutaj mi przynajmniej to nie podeszło.
Nie. Tam jest coś, jakaś przyprawa, jakiś element, którego nie było w tych, który psuje całokształt.
Mhm. Tak.
Co rzeczywiście może to psuć.
Przyprawy zawierają gorczycę,
Czy jest pietruszka suszona u ciebie?
seler jest.
Substancja konserwująca sorbinian potasu.
No tutaj tego nie ma.
To może być to. Podsumowując już.
Czyli tak, jeżeli wypuszczamy świąteczne pierogi, muszą być z datą do świąt. To jest elementarz.
Ładne opakowanie, tu chwalimy Netto, tak.
Do mikrofalówki.
I można całe wrzucić do mikrofalówki. Pierwsze miejsce Lidl, drugie Netto, trzecie Biedronka.
Powiem ci, że psikusa nam zrobiły te pierogi, naprawdę.
Zaskoczony negatywnie.
Ja jestem negatywnie, tak, zdecydowanie.
Jeżeli będziecie na święta kupowali, pierogi, nie robili sami, Lidl.
To tutaj Lidl.
Lidl służy pomocą i myślę, że śmiało będzie można postawić i obok teściowej, i obok teścia.
No barszczyk był dobry.
Barszczyk był dobry, no ale to nie chodzi o pieniądze, chodzi o smak.
Nie wiem, ile kosztował, ale wart swojej ceny.
Trzymajcie się, wesołych świąt, cześć.
Tschüss!
Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake?